Gość poranka.
Katarzyna Kosińska, witam, zapraszam na audycję Gość Poranka. Dzisiaj w naszym studio wspaniała rodzina się zaprezentuje. Karolina, Szymon, Kasia i Ania Ogonowscy. Witam Was bardzo serdecznie.
Witamy.
Dzień dobry, witamy.
Witamy.
Witamy serdecznie. Szymona Ogonowskiego nasi słuchacze już znają, jest trenerem Mazovii Proactive. A naszym tematem będzie sztafeta charytatywna, która zorganizowana właśnie przez Mazowię Proactive się odbędzie już niebawem. To powiedzmy, kiedy ta sztafeta wystartuje dokładnie?
Sztafeta odbędzie się w maju, w dniach 17-19 maja. To sztafeta będzie trwała przez 48 godzin. To już jest trzecia taka edycja organizowana przez nasze stowarzyszenie, nasz klub Mazowia Proactive. Bardzo fajna idea sztafety charytatywnej. Chodzi o pomoc osobom potrzebującym, ale też propagowanie zdrowej i aktywnej formy ruchu. Na czym polega? Sztafeta polega na tym, że jest pałeczka sztafetowa, jak to w każdej sztafecie, i lider sztafety jest, na każdej zmianie jest lider sztafety, który przebiega 12 km, w sensie tak pętla, to jest około 12 km w tempie 6,15 na kilometr, ale to nie znaczy, że osoby, które się zapiszą, muszą w tym samym tempie biec, mogą biec wolniej, mogą to być nawet i marszobiegowy ruch. Dużo osób mnie właśnie pyta, że nie da rady. No i ja im wtedy wyjaśniam, że to na spokojnie można sobie przebiec w tempie, jak mówię, 6,15, to można przebiec w tempie 10 minut na kilometr. To jest naprawdę tempo, można powiedzieć, spacerowe. Tylko że to nie może być rower, nie może być hulajnoga, dyskorolka. Chodzi o taką formę biegową ruchu. No i generalnie uczymy na każdej ze zmian. Można się zapisać na miejscu lub przez internet. No to by było chyba w sumie najważniejsze informacje.
Tak, najważniejsze rzeczy. My oczywiście zachęcamy wszystkich, wiele osób, także tych, które nie mogą biegać, przejdą tą sztafetę, także można.
Tak. Tą sztafetę.
Ten lider musi mieć tą sztafetę i tak.
Sztafetę, tak. Tak, żeby osoby, które czekają na następną zmianę, konkretnie są umówione na daną godzinę, żeby mogły wystartować o danej godzinie. A potem ile się czasu biegnie, to już nie jest tak istotne.
I zainteresowanie jest tak naprawdę bardzo duże.
Tak, jest zainteresowane, a jednak zainteresowanie jest dość spore i sponsora mamy firmę T4B, to jest firma taka technologiczna, dość znana w całym kraju i poza granicami naszego kraju już coraz bardziej. I ona płaci za każdy kilometr każdego z uczestników przebiegnięty kilometr złotówkę. I dlatego jest to też takie motywujące do tego, żeby jak najwięcej uczestników wystartowało i też przy okazji później, jeżeli wystartują, to może im się to spodobać i potem przełoży się to na codzienną tą aktywność, która jest bardzo istotna.
I zachęcamy, bo można coś zrobić dla siebie i dla swojego zdrowia, ale można przede wszystkim pomóc, bo taki wymiar ma ta sztafeta, jest to sztafeta charytatywna.
I zachęcam.
W tym roku właśnie pieniążki będą zbierane na Anię, która się tutaj nam pięknie odzywa, jest obecna. Powiedzmy kilka słów właśnie na temat Ani.
Ania teraz właśnie kilka dni temu, 2 maja, skończyła 2 latka. Jest ogólnie dzieckiem bardzo żywiołowym, bardzo pogodnym, uśmiechniętym. Do tej pory była bardzo spokojna i taka uległa, że tak powiem, ale od jakiegoś czasu też zaczyna pokazywać swój upór i pokazywać to, czego chce. Ogólnie jest takim naszym małym słoneczkiem, ponieważ, tak jak mówię, jest ciągle uśmiechnięta, jest zadowolona. No, dużo w życiu już swoim zdążyła przez te 2 lata przejść, ponieważ właśnie w ubiegłym roku mieliśmy taki ciężki rok. Dowiedzieliśmy się, że Ania zachorowała na ostrą białaczkę szpikową, więc też kilka dobrych miesięcy spędziliśmy w szpitalu. No i Ania musiała przejść po prostu kilka cykli takiej do dość intensywnej chemioterapii. Natomiast no, leczenie również zniosła z uśmiechem cały czas na twarzy. Aktualnie jest w porządku, wyniki ma dobre, ale cały czas no, ta obawa w nas jest, bo jednak po przejściu już choroby nowotworowej to ryzyko na wznowę choroby bądź na jakiś inny nowotwór wzrasta. Dlatego też musimy cały czas kontrolować jej wyniki, ale na razie jest wszystko w porządku, więc cieszymy się, że możemy być w domu wszyscy razem. Liczymy na to, że będzie wszystko w porządku i że po prostu będziemy mogli tak jakby wspierać jej rozwój dalej, bo w sumie o to też w tym wszystkim chodzi w tej sztafecie.
Jeszcze kilka słów odnośnie startu mety, bo mówiliśmy o sztafecie, a nie powiedziałem, gdzie się start będzie znajdował i meta, bo to jest wiadomo pętla, czyli jedno pełne okrążenie. Start, meta będą znajdowały się na ulicy Armii Krajowej przy Carrefourze. Parking Carrefoura to jest taka stała baza. Zresztą raczej tego nie trzeba powtarzać, no ale zawsze tam, bo generalnie to już jest bodajże od 3 lat cały czas taki strategiczny, można powiedzieć, sponsor też, bo to też trzeba tak to nazwać.
Mhm.
I jeszcze chciałem powiedzieć o uczestnikach, bo mówiliśmy o dużej, dużej rzeszy. Głównie to będą biegacze z Mazovii Proactive, w dużej skali się zaangażowali nie tylko w formę biegową, ale też formę organizacyjną, bo też ktoś w tym biurze zawsze musi siedzieć. To jest jedna sprawa. Też Urząd Miasta, Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej. No, ciężko mi teraz wymieniać poszczególne te organizacje, ale jest ich bardzo dużo. Są kluby, Klub Karate Kyokushin, Klub APC Ciechanów, No, wiele już naprawdę teraz nie mam tak wypisane tego dokładnie, kto będzie uczestniczył, ale jeszcze chciałem podkreślić dwóch takich uczestników z imienia i nazwiska. To będzie Mariusz Giżyński i Emil Dobrowolski. To są medaliści Mistrzostw Polski. Mariusz Giżyński jest bardziej utytułowany, bo on jest medalistą Mistrzostw Polski, wielokrotnym medalistą Mistrzostw Polski i na stadionie, i w biegach ulicznych, i w maratonach. Emil Dobrowolski też ma 3 medale Mistrzostw Polski seniorów, takich najważniejszych dla maratończyka z maratonu. 3 medale, więc to są tacy uczestnicy, którzy potwierdzili swoją obecność. Nie powiem, bo ich trochę wcześniej znałem i też może miało to jakiś wpływ na to, że tak przyjadą chętnie, ale z ich strony jest bardzo miło, że będą brali udział. No i wszystkim dziękujemy po prostu ci, co się zgłosili. I jeszcze jedna sprawa jest taka, że kto nie może, bo na przykład coś, a chciałby w jakiś sposób, bo ludzie nieraz nie mogą po prostu nawet przejść tych 12 kilometrów, a chcieliby wesprzeć, to najprostszą i najlepszą formą wsparcia jest uczestnictwo i dopingowanie pozostałych uczestników na miejscu właśnie przy Carrefourze.
No tak.
To można przyjść, popatrzeć, podopingować.
Przyjść, popatrzeć, tak.
48 godzin na to mamy, więc chwilę, nawet 15-20 minut można spędzić na miejscu czasu, czy tam trochę więcej, kto jak uważa, kto jak woli.
I zachęcamy do tego. Teraz obiecałam, że Kasię, bo Kasie lubią trochę pogadać, że Kasia trochę nam opowie. Kasia, opowiesz nam trochę o Ani?
Tak.
Jak ta Ania jest? Grzeczna czy dokucza ci trochę?
Trochę mi dokucza, ale jak chcę na przykład coś zjeść, czy się napić, czy co chce, no to po prostu pokazuję paluszkiem najmniejszym i mówi da, i da mówi.
I trzeba jej to podać. Mhm.
Mhm. Ale kochasz siostrzyczkę?
I bardzo chyba kochasz tą swoją siostrzyczkę.
I bardzo kocham.
I opiekujesz się, a pomagasz trochę mamie?
Aha.
Tak.
Przy obowiązkach pomagasz.
Pomaga, pomaga.
A biegasz?
Tak, tak, wiem.
Trochę biegasz?
A w tej sztafecie będziesz brała udział? 12 kilometrów spróbujesz trochę przejść?
Tak.
Jakiś kawałek, mały odcinek?
Postaramy się, bo właśnie taki też ja mam plan, jakby była ładna pogoda, żeby z Anią też właśnie pod koniec tej sztafety w niedzielę przejść się na spacer i wtedy Kasię byśmy też właśnie wzięli na rowerze, bo raczej na pieszo to będzie jej ciężko przejść, chociaż ona wytrzymuje dość długo, bo trochę chodzimy i też lubimy w górach pochodzić trochę, także ogólnie kondycję ma wyrobioną.
No 12 kilometrów, tak.
I trochę uczestniczy w zawodach.
Tak, zresztą to jest też biegacz, prawda?
I jeszcze I jeszcze wygrałam tam w jakimś
Biegasz, Kasia.
W jednorożcu.
biegu, w jednorożcu wygrałam biegi.
No to gratulujemy ci, Kasiu, bardzo.
Zawody.
Pewnie tata trenuje, co?
Tak.
A nie krzyczy na ciebie, czy krzyczy?
Krzyczy trochę.
Krzyczy, no właśnie, tak.
Ja jeszcze bym chciała dodać, bo cały czas mówimy o sztafecie. Natomiast też przy okazji sztafety też powstała taka fajna idea, dostaliśmy właśnie też propozycję, za co jesteśmy bardzo wdzięczni, że też odbędzie się maraton fitness właśnie w piątek. Niedługo po otwarciu sztafety, ponieważ sztafeta jest otwierana o 18:00, a tam będzie o 18:30 takie otwarcie i też właśnie do 21:30 zapraszamy, też można przyjść, poćwiczyć sobie. Będą i pokazy, i też właśnie takie zajęcia, w których każdy może wziąć udział, różnego rodzaju, na smukłe ciało i joga, między innymi, tak, także, tak, dokładnie, sama też właśnie mam zamiar <laughs> wziąć udział.
Zachęcamy, szczególnie panie. Jeszcze na koniec bardzo szybko powiedzmy, na co zostaną przeznaczone te pieniądze, które uda się zebrać podczas sztafety.
Mhm. Jeżeli właśnie chodzi o te pieniążki, które uda nam się zebrać, bardzo byśmy chcieli jechać z Anią na turnus. Mam na oku taki bardzo dobry ośrodek, gdzie właśnie są turnusy typowo dedykowane dzieciom z zespołem Downa, więc właśnie na taki turnus chcielibyśmy jechać. No, jeżeli się uda, to w tym roku, jeżeli nie, to na początku następnego roku, ponieważ jest bardzo, bardzo duże obłożenie na te turnusy. Dodatkowo Ania lubi zwierzęta i chcielibyśmy właśnie rozpocząć z nią hipoterapię, zacząć jeździć na tego typu aktywność. Także teraz, ponieważ Ania już zaczyna chodzić i na tą rehabilitację ruchową dalej uczęszczamy, ale też bardzo nam zależy na logopedii, ponieważ zaczyna teraz te pierwsze jakieś słowa mówić, można się z nią w jakiś tam sposób porozumieć, no i tutaj chcemy na to najbardziej zwrócić w tym momencie uwagę, więc taka też dodatkowa terapia logopedyczna będzie nam bardzo potrzebna.
Czyli nie pozostaje nam nic innego, jak wszystkich Państwa gorąco zachęcić do wzięcia udziału w tej sztafecie.
Czy ja mogę
Kasiu, ty chcesz coś jeszcze powiedzieć?
Tak.
Proszę.
Że jak ten.
Powiedz, że Ania lubi na zajęcia muzyczne chodzić i jeszcze na to.
I też na zajęcia muzyczne Ania lubi chodzić. I tam różne instrumenciki są. I pani śpiewa różne rzeczy.
Tak, bo właśnie Ania jest...
I Ania i grzechota grzechotkami, tam różnymi chustkami. I teraz właśnie się bardzo, bardzo wierci.
Wierci się, ponieważ Ania w ogóle jest bardzo ruchliwa i bardzo właśnie lubi muzykę.
I właśnie
Jest też bardzo, bardzo muzykalna.
Ale jest bardzo, bardzo pogodna, tak, przyszła w radiu czuje się jak ryba w wodzie i Państwo będą mieli okazję to zobaczyć.
Tak, bo Ania się nie wstydzi.
Tak.
pokażemy Anusia Perl.
Tak, Anię
Tam jest Kasia kamerka.
Patrz, Ania tam.
widać, możecie pomachać, Ania też może i Kasia pomachać do kamery.
Pomachaj, Ania.
Papa.
Tak.
Papa zrobisz, Ania?
Bardzo, bardzo dziękuję Wam za przybycie do
Ja nie wiem.
Dziękujemy,
naszego studia.
<laughs> Również dziękujemy.
dziękujemy również.
My jeszcze o sztafecie charytatywnej na antenie KRDP będziemy dużo mówić. Ja też się wybieram i na pewno tempem takim ślimaczym, ale przebiegnę. Bardzo dziękuję za przybycie do naszego studia.
Również bardzo dziękujemy.
Dziękujemy również.
Przypomnę, moimi gośćmi byli Karolina, Szymon, Kasia i Ania Ogonowscy.
To my już do
Bardzo Wam dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Do widzenia.
Dziękuję bardzo.